31 lipca, Beata Tomczyk, witam Państwa. Oto dzisiejsze wydarzenia. Chcemy zwrócić uwagę urzędników na problemy, które w naszym mieście napotykają rowerzyści, twierdzą członkowie grupy pewnych osób. Okazuje się, że dobrym sposobem jest happening.
Beton na beton.
Trochę wody, 5 kg cementu, dobra wola i można zmieniać świat, usuwając z niego to, co niepożądane, przekonują autorzy happeningu.
Krawężniki niestety są wszędzie i one przeszkadzają i rowerzystom, i osobom niepełnosprawnym, i pieszym, szczególnie starszym osobom, które na przykład mają kłopoty z poruszaniem się.
Miłośnicy ekonomicznej i ekologicznej jazdy na dwóch kółkach cieszą się, że w mieście jest więcej ścieżek rowerowych. Niestety nawet te nowo oddane nie są idealne. Z punktu widzenia użytkowników czasem mogą być nawet niebezpieczne.
Dlatego, że krawężniki są zbyt wysokie i jeżdżąc po tej ścieżce, no cóż, czasami po prostu jesteśmy w jakiś sposób wybijani w powietrze.
Spotkanie ze zbyt wysokim krawężnikiem może skończyć się nie tylko zniszczeniem opony czy obręczy, ale nawet urazem nadgarstków. Ale to nie jedyny problem, z jakim spotykają się cykliści.
Nauczenie kierowców, żeby nie parkowali na ścieżkach, żeby traktowali jednak w pewien sposób szczególnie rowerzystów, ponieważ wiadomo, że przy każdej stłuczce, przy każdym wypadku rowerzysta jest bardziej poszkodowany.
Członkowie grupy pewnych osób przy pomocy cementu złagodzili już kilkanaście krawężników w różnych częściach miasta. Mają nadzieję, że po tym małym pokazie urzędnicy Zarządu Dróg i Transportu zadbają o poprawienie pozostałych.
I to już wszystko w dzisiejszych wydarzeniach. Zapraszam jeszcze na sport, wydarzenia i na pogodę. Dziękuję za uwagę. Beata Tomczyk. Do zobaczenia.